Estoy sumamente dolido
Jestem w tym momencie bardzo mi smutno,
porque no estamos a la altura de nuestra afición.
bo nie jesteśmy oczywiście na tym poziomie, jeżeli chodzi nawet o naszych kibiców.
Korona Kielce siempre se ha caracterizado por ser un equipo aguerrido
Korona Kielce zawsze była zespołem, który zawsze grał agresywnie i bo, był trudnym zespołem.
y duro, y me cuesta verlo.
Ja w tym momencie nawet brakuje mi słów.
Perdemos todos los duelos
Przegrałem wszystkie pojedynki
y no estamos lo intensos que a mí me gusta.
i nie jesteśmy tak intensywni, co ja chciałbym.
Felicitar a, a Zagłębie,
Chcę pozdrowić yy, w tym momencie Zagłębie Lubin,
pero nosotros tenemos que cambiar.
ale my musimy to wszystko zmienić.
Y que no dude nadie de que este equipo va a cambiar.
I niech nikt nie ma wątpliwości, że ten zespół naprawdę się zmieni.
No widzieliśmy, jaki dzisiaj mecz gramy z Kielcami. Dwie drużyny były na dole tabeli, na dole tabeli. Dwie drużyny potrzebowały bardzo punktów. I nie jednego, a trzech najlepiej, bo jeden by nam nic nie dał ani, ani Koronie. Bardziej chcieliśmy my, na to wyszło, bo pierwsza połowa na, w naszym wykonaniu na pewno mm, jedna z lepszych. Chociaż nigdy nie jest tak, że można, nie można czegoś poprawić. Ale, ale bramka w czterdziestej czwartej minucie na pewno, na pewno yy, fajna akcja dwójki Olo Kwiek yy, z Arkiem Piechem. Tak, tak poszliśmy do szatni na, po pierwszej czterdziestu pięciu minutach. Na pewno nam to pomogło. W drugiej połowie może to z boiska wyglądało też, że byliśmy troszeczkę jakby cofnięci, ale dzisiaj Korona miała yy, jedną na pewno przewagę nad nami, przewagę wzrostu. Chciała to wykorzystać, nawet ten element przejścia Stano wyżej. To był taki element, gdzie te górne piłki miały być grane, my mieliśmy to przegrywać i gdzieś tam z tej drugiej piłki miała paść bramka. Obroniliśmy się przed tym, dołożyliśmy drugą i dzisiaj tradycji stało się zadość, że Korona w Lubinie nie wygrywa. Tak więc cieszymy się z trzech punktów, ale dobrze wiemy, że we wtorek mamy mecz z Zawiszą Bydgoszcz. Dziękuję bardzo. No tak dla mnie Robert zagrał bardzo dobry mecz. Yy, grał na tej pozycji troszeczkę innej, ale tak chcieliśmy, żeby gdzieś ten element tego wejścia jego do środka był i, i ja myślę, że zagrał dobry mecz. Mógł jeszcze to zakończyć bramką, bo miał fajną sytuację na, na, na strzelenie bramki, tak więc no na krótko tak mogę podsumować jego występ. Nie chciałbym dzisiaj mówić, że, że to już na pewno jest to, przed nami kolejny mecz i to jest ważne, żeby zdobywać punkty, a nie mówić, mówić po meczu wygranym, że na pewno, na pewno będzie lepiej. Na pewno to jest to, że my chcemy, żeby było lepiej i do tego dążymy. To jest na pewno.